Tego zawsze się tam gubiłem.
Bardzo dobry kop drużyny z Krakowa. I karny dla drużyny z Krakowa.
Oj, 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 niestety.
I piłka nietrafiona. Przyłożenie obronne. Drużyna Skry zaczyna ze swoich dwudziestu dwóch metrów.
Czasami się. Oni Ja się zastanawiam, jak, jak mógł naszej Muni przetransferować w pierwszej próbie taki kozak. W pierwszym minucie.
Dobra obrona filara drużyny Skry. I out dla drużyny z Krakowa. Piłka przejęta przez drużynę Skry. Bardzo dobry wykop. Karny za grę na ziemi dla drużyny Skry. A teraz gra przesunięta o dziesięć metrów. I piłka przeniesiona na out. Jest to i ściąganie do ziemi, karny dla drużyny Skry. Spokojne przeniesienie gry na out. Out dla Skry.
Ale co mam im mówić w trakcie gry?
Że to nie trafiło na miejsce.
Będę im przeszkadzał, w przerwach będę coś gadał.
Korzyść dla drużyny Skry za zawaleniem Ola. I punkty, przyłożenie, pięć punktów dla drużyny Skry. Brawo i fenomenalny. Wynik siedem zero dla drużyny Warszawy.
Bardzo ładna akcja drużyny z ataku. Niestety piłka wyszła na out. Out wygrany przez drużynę Skry.
Jak
Piłka wypuszczona do przodu przez zawodnika Skry, korzyść dla drużyny z Krakowa. I kontra drużyny z Warszawy. Przeniesiona gra na dwadzieścia dwa drużyny z Warszawy i kontra.
Super.
Nie, nie, nie w tym wieku.
Spalone.
Bardzo ładne przeniesienie gry. Bardzo mocna obrona drużyny z Krakowa, jednak warszawianie dają radę, nie gubią piłki i ciągle prą do przodu. I karny dla drużyny ze Skry. Szybko rozpoczęta gra. Jednak piłka przenoszona kopem na out. Out w okolicy osiemnastego metra od pola punktowego dla Skry.
Tak.
Bardzo mocne wejście Kacpra Banaszuka. Piłka wciąż po stronie Skry.
I nerwowo grają. Strasznie szarpią się.
Karny dla drużyny z Warszawy. Dobre wejście w kontakt, piłka szybko oddana. Skra bliska przyłożenia kolejnych punktów.
Biją się. Myślę, że się biją w końcu.
Mhm.
Piłka szeroko, rzucona szeroko do ataku. Patryk Kiełsa na skrzydle. Wejście Wojtka Kucharka. Niestety sprowadzony do ziemi. Drużyna Skry konsekwentnie gra blisko przegrupowania. Teraz gra szeroko.
Mają gruby.
Bardzo ładne podanie. I punkty. Brawo, brawo. I podwyższenie udane. Maciek Matusewicz, kolejne punkty kopem ze środka boiska.
Bardzo ładny chwyt. I oddalenie piłki kopem. Bardzo dobra szarża Filara ze Skry.
Tak, w ciągu pół godziny ma być.
I kolejna również Sebastiana Kostałkiewicza. Korzyść dla drużyny z Krakowa. Korzyść niewykorzystana.
Pięknie.
Bardzo ładna szarża numeru dziesięć warszawskiej Skry.
Jakieś małe to boisko.
Oj. Jest.
Korzyść dla drużyny z Krakowa za czyszczenie z boku. I kolejna korzyść dla drużyny z Krakowa. Bardzo mocna szarża Wojtka Kucharka. Skra nie odpuszcza, bardzo mocna obrona. Piłka wypuszczona do przodu.
O.
Jednak korzyść wcześniej dla drużyny z Krakowa. Wracamy na miejsce przewinienia. Szybko rozpoczęta gra.
Gra z Warszawy. Drużyna z Warszawy mimo osłabienia bardzo mocno w obronie, nie przepuszcza nikogo. Bardzo mocna szarża. Brawo Maciek. Niestety przedarł się przez obronę. Punkty dla drużyny. Podwyższenie udane, wynik czternaście siedem.
Tu, no sędzia.
Piłka nakryta. Cały czas w posiadaniu piłki Juvenia Kraków.
Dobrze.
Wybierają kopnięcie w aut.
No to nie wiem, czy kurwa. Już mnie wyciągnął. Nie mówię, masz do prezentacji. Nie wiem, jeszcze dokładnie, robota jest. Nie, bo
Dobrze! Prawie.